Pasje i zainteresowania. Podcast realizowany w ramach Szkoły Myślenia Pozytywnego. W ramach Szkoły Myślenia Pozytywnego realizujemy podcast Pasje i Zainteresowania. Celem tego projektu jest wsparcie uczniów i uczennic w odkrywaniu ich zainteresowań i pasji, zrozumieniu znaczenia zdrowia psychicznego, a jednocześnie wspólna eksploracja świata nowych mediów. Projekt ma na celu poprawę ich umiejętności komunikacyjnych, kreatywności i umiejętności krytycznego myślenia w kontekście technologii. Moim i Państwa gościem jest Alex Sobieralski, uczeń klasy 5B Morskiej Szkoły Podstawowej imienia Aleksandra Doby.
Dzień dobry.
Witam Cię serdecznie, Alex.
Witam.
Aleksa dzisiaj zapytamy o jego zainteresowania i pasję, którą posiada. Cieszymy się, że tutaj jesteś. Opowiedz proszę, co jest Twoją pasją i zainteresowaniem.
Moją pasją jest sport, ale najbardziej to lubię piłkę nożną.
Mhm. A od kiedy zrodziła się u Ciebie takie zainteresowanie piłką nożną? Kto Cię nią zaraził?
Moi przyjaciele i koledzy, bo po prostu któregoś tam dnia zauważyłem, jak sobie grają, dołączyłem do nich, dobrze mi szło i potem zacząłem tak się rozwijać.
Mhm. Grasz teraz obecnie w jakimś klubie?
Tak, w takim lokalnym.
Mhm. Od dawna?
Nie, ostatnio co dopiero dołączyłem.
Mhm. A wiążesz z tym jakąś dłuższą współpracę z tym klubem? I z tą pasją?
Mam nadzieję, że tak. Jak na razie planuję tam się jakoś rozwijać, bo nie jestem jakiś mega dobry, bo bym chciał się tam rozwinąć i przejść do takiego lepszego klubu.
A powiedz mi, co najbardziej lubisz w piłce nożnej? Jakie ona w tobie daje?
Rywalizację.
Aha, rywalizacja.
I zabawę przy tym.
Mhm.
Rozrywkę.
I co ci sprawia taką największą przyjemność w grze w piłkę nożną?
Rywalizacja, no właśnie.
Głównie rywalizacja, tak?
Tak, lubię z kimś rywalizować, na przykład kto lepiej strzela, kto lepiej broni, kto lepiej gra na ataku i na takich innych.
Mhm. Ale rywalizacji nie byłoby bez współpracy. To też jest chyba ważny aspekt w piłce nożnej.
Tak. Współpraca jest najważniejsza w piłce nożnej, jak na razie myślę, bo czasami po prostu jak byłem tam w jakiejś drużynie w moim klubie na meczu pod koniec treningu, na przykład bez tej współpracy dużo razy można przegrać, bo jeśli ktoś sam leci na bramkę, no to czasami może się udać, ale bez tej współpracy to może źle wyjść.
Mhm. Czyli tutaj ważna jest rola trenera, który w odpowiedni sposób poprowadzi.
Tak, tak, właśnie tak.
A jak ci się układa ta współpraca właśnie z trenerem podczas pierwszych treningów?
Bardzo dobrze.
Mhm.
Trener jest bardzo miły i pomaga.
Alex, powiedz mi, jak myślisz, co człowiekowi w ogóle daje taka posiadanie pasji? W twoim przypadku właśnie piłki nożnej, że to, że ona jest, ta piłka nożna, że możesz sobie w nią grać, co człowiekowi daje taka posiadanie pasji?
Zabawę, tą rozrywkę, że się na przykład nie siedzi w domu i się patrzy w sufit lub się gra. No, na przykład, no, granie w gry komputerowe, no to niektórzy lubią, ale to też nie jest za zdrowe, ale wyjście na dwór, pogranie w sport, w piłkę nożną, w koszykówkę, no to jest dobre.
Mhm. Czyli Alex, podsumowując to, co powiedziałeś, to jakby sport to zdrowie, tak? <laughs> I to daje to, czyli daje zdrowie gra w piłkę nożną.
Tak.
Opowiedziałeś też o tym, że współpraca to jest jakby część ważna w tej piłce nożnej, to na pewno jest taki pozytywny aspekt grania w tę piłkę nożną, ale też i ten wątek rywalizacji, czyli nauczenia się gry fair play.
Tak.
To też jest dość ciekawe i zjawisko i ważne, no bo jeżeli mecz jest skonstruowany z samych żółtych kartek, to na końcu nie będzie konkretnych zawodników do gry, prawda? Więc tutaj ważne jest poszanowanie tej drugiej osoby w dążeniu do swojego celu, czyli wygranej w tym meczu.
Tak. Tak.
No a teraz powiedz mi jeszcze, jaki klub jest teraz twoim, komu najbardziej kibicujesz, jeśli chodzi o grę w piłkę nożną?
Jeśli chodzi o takie polskie kluby, to Lechia Gdańsk, o takie zagraniczne to Real Madryt.
Mhm.
Kiedyś to była Barcelona, ale teraz jakoś się bardziej interesuję Realem Madryt.
Alex, bardzo się cieszę z naszego dzisiejszego spotkania. Dziękuję Ci za Twój głos, jest on bardzo ważny.
Ja też dziękuję.
I do usłyszenia wkrótce.
Do usłyszenia.